Zakupy po francusku. Dzisiaj beztrosko o kupowaniu i uprawianiu narodowego sportu, jakim jest shopping.
Shopping.
Zresztą to angielskie słowo jest potocznie używane również po francusku. Kilka podstawowych czasowników i wyrażeń, które przydadzą nam się w rozmowach na ten babski temat.
Acheter.
Czyli czasownik kupować.
Faire des achats.
Robić zakupy.
J'ai fait des achats.
Zrobiłam zakupy.
Faire des courses.
Robić zakupy.
Je fais des courses pour la semaine.
Robię zakupy na cały tydzień.
Faire du shopping.
Angielskie słowo shopping plus wszechstronny francuski czasownik robić, czyli robić zakupy.
La plupart des femmes aiment faire du shopping.
Większość kobiet uwielbia robienie zakupów.
Faire les boutiques.
Czyli iść na zakupy, zaliczać kolejne sklepy.
Je vais faire les boutiques.
Idę na zakupy.
Allez faire les boutiques, oubliez tout ça.
Idź na zakupy i przestań zawracać sobie tę głowę. Dosłownie zapomnij o tym.
Faire du lèche-vitrine.
Oglądać witryny sklepowe, robić zakupy.
On pourrait faire du lèche-vitrine.
Może pójdziemy na zakupy?
On a prévu de faire du lèche-vitrine.
Mamy w planie oglądanie wystaw sklepowych.
Acheter malin.
Kupować sprytnie.
Acheter moins cher.
Kupować taniej.
Dépenser de l'argent.
Wydawać pieniądze.
Il est facile de dépenser de l'argent. Le tout est de le dépenser utilement.
Nie sztuką jest wydawać pieniądze, sztuką jest wydać je z sensem. Wydawać pieniądze, ale jak? Inwestując je dobrze, czy kupując za nie same niepotrzebne rzeczy?
Jeter l'argent par la fenêtre.
Wyrzucać pieniądze przez okno, marnować pieniądze.
Arrêtons de jeter notre argent par la fenêtre.
Przestańmy marnować pieniądze, przestańmy wyrzucać je przez okno.
Investir.
Inwestować czy
Gaspiller.
Tracić, szastać.
Quand tu dépenses de l'argent, tu l'investis, et moi, je le gaspille.
Kiedy ty wydajesz kasę, to inwestujesz, a ja szastam nią? No ale generalnie wydawanie pieniędzy nie nastręcza większych trudności, takie czasy. Najtrudniejsze jest nadążanie z ich zarabianiem i tu francuski czasownik,
Gagner.
czyli wygrywać, ale też zarabiać.
Gagner sa vie.
Zarabiać na życie.
Elle gagne sa vie en donnant des cours de piano.
Ona zarabia na życie lekcjami gry na pianinie.
Gagner de l'argent.
Zarabiać pieniądze. No ale to wszystko okazuje się takie ulotne, kiedy nadchodzą wyprzedaże w obliczu tej pokusy, która we wszystkich językach w zasadzie brzmi podobnie.
Les soldes.
Wyprzedaże.
Un coupon de réduction.
Bon zniżkowy. I na zakończenie francuskie wyrażenie, które również w podobnej formie funkcjonuje w języku polskim, czyli
Une addition salée.
słono płacić.
L'addition, s'il vous plaît.
Poproszę o rachunek. A ja życzę miłej nauki francuskiego.
À bientôt.
Do zobaczenia.